Orędzie dwieście szóste, piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Uroczystość wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Moje chwalebne ciało. Jestem waszą matką wziętą do nieba. Patrzę dziś na was wszystkich moim miłosiernym spojrzeniem i zamykam was w moim niepokalanym sercu, które nie przestaje nigdy bić miłością do was. Jestem niewiastą obleczoną w słońce. Moje chwalebne ciało stanowi dla was znak mego pełnego zwycięstwa. Teraz wieczne słońce łaski i miłości oświetla, przenika i otacza moje chwalebne ciało, najściślej zjednoczone w chwale z ciałem mego Syna Jezusa. Z mojego serca tryska zdrój światła, którym pragnę ogarnąć i oświetlić świat pogrążony w ciemności. Biegnijcie świetlistym szlakiem mojego nieskalanego światła. Pozwólcie się przyciągać miłym zapachem mojego chwalebnego ciała. Najmilsi synowie, mój przeciwnik usiłuje oderwać was ode mnie i atakuje was obecnie z wściekłością. Udaje mu się strącić z nieba jedną trzecią gwiazd, a przecież i wy jesteście tymi gwiazdami na firmamencie Kościoła. O wiele liczniejsze są gwiazdy, których wspaniałość przyciemnia. Zastawia różnego rodzaju zasadzki. Często zwalcza was przez dusze najbliższe, które najbardziej kochacie. Chce was zniechęcić do tego stopnia, by zgasł w was żar i zapał apostolskiej działalności. Idźcie naprzód, doskonale ufając waszej niebieskiej mamie. Tylko w moim niepokalanym sercu szukajcie odpowiedzi na wasze pragnienie miłości. Tu nie doznacie żadnego rozczarowania. Tu zostaniecie doprowadzeni do heroizmu miłości. Tu wszystkie wasze rany zostaną opatrzone i wyleczone. Otrzymacie nową siłę i nowy zapał, aby oddawać się duszom. Moje niepokalane serce ma wobec was wielki plan, który właśnie się realizuje. Patrzcie w stronę nieba, dokąd została wzięta wasza mama. Żyjcie na ziemi, pozwalając się jej prowadzić i nieść. Dzięki temu będziecie rozszerzać moje światło i przyczyniać się coraz bardziej do triumfu mojej macierzyńskiej miłości w duszach i w życiu wielu moich dzieci, zarażonych złem i nienawiścią.
Pustynia waszego życia zakwitnie w moim ogrodzie i roztaczać będziecie wokół siebie woń wszystkich cnót, które ozdabiały na ziemi duszę i teraz chwalebne ciało waszej niepokalanej mamy.